Polscy niewolnicy. Krzysztof Jaw. Krótka refleksja. Powoli, aczkolwiek systematycznie, Polacy we własnym kraju stają się coraz bardziej spauperyzowanymi niewolnikami, pracującymi za niskie pensje niemal najdłużej na świecie. Rocznie przepracowujemy legalnie dwa tysiące piętnaście godzin, a na przykład Niemcy tysiąc trzysta dziewięć, Japończycy tysiąc siedemset trzydzieści trzy, Holendrzy tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem. W stosunku do Niemiec pracujemy dłużej o pięćdziesiąt cztery procent. W ubiegłym roku nasze roczne średnie wynagrodzenie wyniosło trzynaście przecinek osiem tysięcy dolarów. W zestawieniu O E C D, które bada dwadzieścia dziewięć z trzydziestu czterech krajów członkowskich, jak podaje za Rzeczpospolitą R M F F M, zajmujemy ostatnie miejsce. Zarabiamy mniej niż Węgrzy, Estończycy, a dla przykładu Szwajcarzy zarabiają od nas niemal siedem razy więcej, a Norwedzy sześć razy więcej. Ogólnie zaś średnia płaca w Polsce jest o siedemdziesiąt procent niższa niż w krajach starej Unii Europejskiej. Ceny zaś oficjalnie niższe o czterdzieści procent, czyli realnie wedle siły nabywczej naszych wynagrodzeń zarabiamy o trzydzieści procent mniej. Wydajność liczona jako P K B przypadające na jedną przepracowaną godzinę pracy stanowi sześćdziesiąt siedem procent unijnej, czyli jest niższa o trzydzieści trzy procent. Statystycznie jest jeszcze niższa w stosunku do krajów starej Unii Europejskiej. Wydawać by się mogło, że statystycznie w przybliżeniu zarabiamy mniej zgodnie z mniejszą niż w krajach unijnych średnią wydajnością pracy. Należy jednak zwrócić uwagę na fakt, że przepracowujemy zdecydowanie od nich więcej godzin, na przykład od wspomnianych Niemców o pięćdziesiąt cztery procent, co czyni z nas niemal pracowników niewolników, którzy pracują bardzo dużo za bardzo niskie pensje. Do tego dochodzą tak zwane umowy śmieciowe, praca nielegalna lub na pół stawki godzinowej, wysoka inflacja, rosnące bezrobocie i sięgająca dwóch milionów osób emigracja zarobkowa. W realnym świecie pracowniczym zdarzają się jeszcze inne kuriozalne wręcz zachowania pracodawców. Sam słyszałem o firmie, w której pracownicy, aby nie zostać zwolnionymi, godzą się na darmową pracę w soboty i nie płaci im się za nadgodziny. Jak długo jeszcze pozwolimy na traktowanie nas wszystkich Polaków jako taniej siły roboczej? I jeszcze gwoli uzupełnienia. Tylko dzięki emigracji zarobkowej Polska dotychczas jeszcze utrzymywała wzrost P K B, to pieniądze emigrantów, i utrzymywała stopę bezrobocia na mniej więcej stabilnym poziomie. Tak wygląda prawda o Zielonej Wyspie. Przykre jest to, że młodzi ludzie muszą pracować za granicą, aby w ogóle mieć pracę i w miarę godnie żyć, choć tam niemal zawsze są gorzej opłacani niż rodzimi pracownicy.
Zmarnowaliśmy dwadzieścia trzy lata. Utracone korzyści znacznie przewyższają bilans osiągnięć. Nie stworzyliśmy klasy średniej, co można uznać za największy grzech niby trzeciej R P, a tak naprawdę P R L-u bis. Nie przeprowadziliśmy fundamentalnych zmian systemowych, nie dokonaliśmy reformy finansów publicznych, a obecny kryzys jednak jest u nas nieunikniony i cuda kreatywnej księgowości Wincenta Rostowskiego już nam nic nie pomogą. Tym bardziej, że już prawdopodobnie przekroczyliśmy drugi próg ostrożnościowy zadłużenia. Jedyną szansą dla naszej ojczyzny jest jak najszybsze odsunięcie obecnej ekipy od władzy na rzecz ludzi, dla których dobro Polski, narodowy patriotyzm i sami Polacy są wartościami nadrzędnymi.